Czy kawa jest faktycznie szkodliwa dla naszego organizmu? Czy uzależnienie od niej jest dla nas po prostu niekorzystne? Czy picie w nadmiarze, tak samo ja spotkałem się z tym, że no po prostu potem ludzie nachorują na serce i to jest chyba jeden z największych mitów, że tak naprawdę to kawa raczej jakoś redukuje tą pracę serca, niż faktycznie powoduje jakieś schorzenia, więc powiedz mi proszę, jak to jest z tą kawą w ogóle?
Kawa jest względem popularności najdrugi, drugim najczęściej wybieranym napojem na świecie. Pierwszym jest herbata.
Mhm.
Kawa jest z zasady bardzo zdrowa. Z zasady kawa nie uzależnia. My się do niej przyzwyczajamy tylko na tyle, że organizm, a my potrzebujemy jakby smaku, często albo samego ceremoniału parzenia, bo po dwóch tygodniach kofeina, która tam jest, przestaje już działać.
No właśnie.
My jesteśmy już odporni na tą kofeinę. Mhm. Możemy pić trzy, cztery kawy dziennie. Prawda, już nie czujemy takiego efektu pobudzenia, jak, jak z rana.
Mhm.
Trzeba mniej więcej co dwa, trzy tygodnie robić sobie przerwę. Trzeba, można, żeby czuć dalej działanie sensu stricte kofeiny. E, natomiast e, ci kawosze, których ja znam, no to potrafią wypić sześć, osiem kaw dziennie z ogromną przyjemnością, pijąc ostatnią i idą spać.
Ja tylko, y, mhm.
I, i nie...
ja tylko bym chciał zapytać, bo mówimy kawa, a kawa dzisiaj no to jest latte piernikowe, jest cappuccino. Marcin się tu zaśmiał, bo zawsze ja kupuję czarne americano, a Marcin kupuje latte piernikowe z taką pianką na górze zawijaną. <laughs> Czasami jeszcze pani mu piernika tam wbije w tą pianę, ale już bez żartów, to mianowicie pijąc takie na przykład czarne espresso, podwójne americano, czyli espresso z dodatkiem gorącej wody, no to czy taka kawa faktycznie, jak wypijemy na przykład trzy takie czarne kawy, nie wpływa to na nasz organizm negatywnie?
Dzięki.
Wiesz co, tam masz w takim espresso osiemdziesiąt, sto dwadzieścia miligramów, zależy od rodzaju kawy, gatunku, sposobu przyrządzenia, parzenia, efektywności, efektywności e, samego ekspresu, e, jakie tam jest ciśnienie i tak dalej. Zależy, ile tego wyekstrahuje. Ekstrahuje i kawę, i polifenole, wszystkie substancje, które są tam pozytywne i negatywne w, te, w tej kawie. E, także zawartość kofeiny może się różnić. Natomiast jeżeli pijemy takie czarne espresso, prawda, i tylko sobie przepłukujemy e, usta wodą, żeby ten efekt wow, prawda, na języku zwiększyć. Co nam grozi? Tylko błona śluzowa żołądka jest narażona na bezpośrednie działanie takiego stężenia kofeiny i wszystkich związków, które są w kawie zawarte, więc to może nam grozić. Więc dobrze było taką kawę wypić nie na pusty żołądek, tylko po. I to już nam da osłonę i wtedy ta kawa też kofeina trochę jakby łagodniej będzie wchodziła, czy nie będzie takim skokiem drapieżnym, prawda, nas próbowało rozbić albo usidlić, tylko będzie wolniej wchodziła i to pobudzenie będziemy dłużej czuli. Nie takie wystrzelenie w kosmos, nie takie przebodźcowanie, tylko właśnie taki łagodny wpływ tej kofeiny, ale pobudzający, stymulujący. Już po posiłku nie będzie nam się chciało spać, co też zresztą naturalnie należy z tym walczyć, ale w pracy nie pasuje, prawda? Yy, także nie ma zagrożeń ze strony kawy i kawę pije się w dużych ilościach. Wiele chorób zostało zniwelowanych poprzez picie napojów parzonych, kawy, herbaty, bo były parzone, prawda? Drobnoustroje, patogeny zostały niszczone. Wpływ na organizm, kawa jest bardzo zdrowa, ma dużą ilość polifenoli, kofeina i wpływ na układ sercowo-naczyniowy, ona nieznacznie podnasza ciśnienie krwi, to skurczowe. Tak naprawdę, jeżeli podniesie o dziesięć milimetrów słupka rtęci, piętnaście, no to to jest wszystko, więcej nie podniesie. Przyspieszy tętno serca na pewno, no bo ona działa na takie beta-receptory w układzie krwionośnym i serce zaczyna szybciej po prostu pompować, no bo od, o, tam się wydziela taki przekaźnik podobny jak adrenalina wywołuje. Organizm nie potrafi tego rozróżnić, ale wie, żeby mu taka, taki przekaźnik C M P w komórce wzrosło i on się zaczyna przygotowywać do akcji, prawda? No i my się jesteśmy pobudzeni wtedy, otwierają nam się oczy i to nie zadziałała adrenalina, tylko właśnie zadziałało C M P. A co to spowodowało? Dla organizmu nie ma znaczenia. On ma wtórny przekaźnik i na to reaguje, mhm. prawda?